Witam was z tej strony. Dzisiaj będziemy, e, e, dzisiaj zobaczymy sobie miejsca, które nagrywałem w teledyskach. Zobaczymy, jak te miejsca dzisiaj wyglądają. I w zasadzie nie wiem, jaki, jaki ma sens ten od, odcinek, ale em, kiedy, kiedy ten film oglądacie, prawdopodobnie jestem w szpitalu. Więc po prostu zobaczymy, jak to wszystko wygląda i przepraszam was za taki, za taki duży szum wiatru i w ogóle podmuchy, ale jest dzisiaj bardzo wietrznie. Właśnie widzicie? I to, i statyw chyba też się kiwa. E, więc nie, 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 nie. Dobrze, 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 to lecimy i do zobaczenia wkrótce. I ogólnie, i ogólnie będzie, i ogólnie będą tutaj teledyski takie jak ostat, ostatnia refleksja, e, diss na koronawirusa, e, co dalej, e, wiersz o koronawirusie, e, em, ja bym, ja bym tak chciał być tu z tobą, pojeść frytkę, po czym iść na molo, e, dalej, co jeszcze, mm, co, i jeszcze jak tiktoker se tu kręcę, więc widzimy się na mieście, baju baju. Więc słuchajcie, idziemy w pierwsze miejsce, jakie to, to będzie, cóż to będzie, cóż to będzie. Będzie to chyba miejsce z, z teledysku e, diss na koronawirusa, bo po prostu jesteś, jesteśmy chyba najbliżej tego miejsca. Naprawdę sorry za ten wiatr, ale po prostu nie, mo nie mogłem kiedy indziej to nagrać. Ech, jesteśmy na miejscu już po kilku minutach musiałem jechać autobusem. To jest już te miejsce, pewnie już je poznajecie po charakterystycznych budynkach.
Ostrożny bardzo, gdy kiśniesz już, zasłoń dłoń rękawem bądź chusteczką.
Ale wracając, to jest jakiś chłopak na, na tym, na tym podłożu. Zobaczymy.
Ogólnie historia tego teledysku jest taka, że e, nagrywałem ten filmik, e, ten film e, po prostu tak bez pomysłu, na spontanie całkowicie. Tekst wymyśliłem chyba w pięć godzin około, a nagrywaliśmy go jeden dzień, więc...
Ja zaś ci doradzę, co robić. Poczekaj, założę tę maskę, by was nie zarazić.
I do dziś chyba zdobył dziewięć tysięcy wyświetleń, gdzieś koło tego. Mówię, było warto naprawdę. Tu jeszcze użyłem tego, taką kolorystykę, więc może to wyglądać troszeczkę inaczej niż teraz. No i co? No i tak to właśnie wygląda. To miejsce. To miejsce. To, to miejsce znajduje się przy strefie wypoczynku właśnie nad sztucznym jeziorem, koło McDonalda i koło Polo. I koło placu zabaw. Więc jest całkiem przyjaźnie. Teraz biegniemy tu, pod plac Wolności. Czy to moja wina? Nadchodzi ten cios. Cały Szczecinek mnie zostawił, więc uciekam, uciekam, uciekam. Wymieszały się refleksje dobre i te złe. W ogóle tu niedaleko zrobiłem ten słynny skok. I w ogóle tu biegłem pod Plac Wolności, bo to jest Plac Wolności. I tu jest ten słynny skok właśnie. Tam gdzie to dokonałem, to jest tu właśnie.
Najlepsze jest to, że w szkole też nagrywałem teledysk. Oczywiście do szkoły nie wejdziemy, ale obecnie w szkole są nadal lekcje i chyba niektórzy uczniowie już z tej szkoły wychodzą. Hmm. Dobrze, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Chyba u nich jest przerwa, mi się wydaje, bo, bo oni wychodzą z tego, co ja widzę. Ale zobaczymy. Mówię, no to będzie cieka- ciekawe. W tej szkole nagrywaliśmy jak tiktoker, tak, bo dyrektor nam zezwolił nagrywać. Widzę, że to są chyba nauczyciele niektórzy, ale okej, nie będziemy tu im przeszkadzać. Czy jest tu... Czy jest tu... Czy to są lekcje, czy jest przerwa? Jest dwunasta. Więc są jeszcze lekcje, ale... Ale teraz tak sobie myślę. Czekajcie. Nie wiem, czy mi machają, czy nie, ale... Witam was. <laughs> Dobrze.
Sag mir etwas, bitte schnell, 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 schnell.
Chociaż się tak zastanawiam, ponieważ jest dwunasta czterdzieści trzy, więc nie wiem, czy iść pod szkołę, czy nie iść. Ale dobra, idziemy dalej. Tu też było na murku, jak tiktoker.
Jak tiktoker se tu kręcę, złoty blask i złote ręce. Mój konfident i dzwoń na dziewięć dziewięć siedem siedem. Ej, kamerzysta, ej.
Słuchajcie, więc to byłoby wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia wkrótce i widzimy się niebawem. Kciu, kciuka w górę, lajkacza, to jest to samo, komentarz oraz subskrybujcie kanał. Do zobaczenia, cześć i do zobaczenia wkrótce.